Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Bartosz Mogadorski. Ja pracuję w firmie Acxiom. Pełnię zaszczytną rolę Scrum Mastera od dosyć niedawna. Chciałem, znaczy tak, po pierwsze występuję tutaj w zastępstwie mojego kolegi Tomka Derengowskiego. Mam nadzieję, że nikt nie przyszedł specjalnie na wystąpienie Tomka, bo zmienił się prelegent i, i temat. Chciałem powiedzieć o temacie alternatywy dla estymowania. Temat być może wyda się trochę dziwny, może trochę kontrowersyjny. Co ciekawe, podczas całej prezentacji nie podam właściwie żadnej dobrej rady, jak uniknąć problemu, który za chwilę zdefiniuję. Ale mam nadzieję, że wątpliwości, które zakiełkują w naszych głowach, pozwolą uczynić świat o, o, jedną, o jedno oczko lepszym. Cała ta dyskusja, moja prezentacja jest zainspirowana taką dyskusją, która toczy się w internecie od kilku miesięcy pod hashtagiem NoEstimates. Jako naturalną konsekwencję, naturalny następny krok odsyłam do, do tego źródła. Nie trudno będzie to znaleźć. Co ciekawe, w kilku punktach prawdopodobnie będę polemizował z moimi przedmówcami, bo wydaje mi się, że, że niektóre rzeczy, na niektóre rzeczy można spojrzeć trochę z drugiej strony. O właśnie, pilot. Istotna rzecz.
Ten powinien działać. Tak.
O, jest. Dobra. <clears throat> No to startujemy. Yy, szacowanie, estymowanie. Bardziej po polsku pewnie, pewnie szacowanie. Wydaje nam się, że to jest nieodłączna część każdego projektu I T. Tak jak pisanie kodu źródłowego, pisanie unit testów, czy faktycznie manualne testowanie. Tak samo i szacowanie ma y, swoje miejsce, wymaga czasu i ma swoje konsekwencje oczywiście. Prawdopodobnie każdy z nas wcześniej czy później zajmował się tym, był poproszony o, o wykonanie jakiś estymat, przekazanie tych szacowań gdzieś dalej i być może nawet odczuwał takie wewnętrzne fu w momencie, kiedy musiał to zrobić lub komuś dać dalej. Wiedział prawdopodobnie, że każde słowo, które wypowie, może być wykorzystane przeciwko niemu. Prawdopodobnie te szacowania zostaną wykorzystane do podjęcia jakichś ważnych decyzji i być może zostaniemy rozliczeni z realizacji, planowej realizacji jakichś zadań. W związku z tym wiemy, że, że to jest ważna rzecz. Druga sprawa, to nie jest łatwe. Są oczywiście metody estymowania, różne, niektóre bardziej skomplikowane, inne mniej. Jak, nie wiem, metoda punktów funkcyjnych na przykład, ale są bardziej intuicyjne, takie, które pozwalają przejść przez ten proces szybciej i mniej, mniej boleśnie. Na przykład planning poker. Często zespoły Scruma korzystają z tej metody i używają jakiejś abstrakcji, jak na przykład story pointy czy rozmiary koszulek, żeby poradzić sobie z tą bestią i jakoś, jakoś oszacować.
Dobrze, to chyba wszystko, co chciałem tutaj powiedzieć. No więc właśnie, ile jesteśmy w stanie poświęcić czasu, ile jesteśmy w stanie zainwestować, żeby poznać faktyczny rozmiar, a być może bardziej należałoby zadać pytanie, ile jesteśmy w stanie zainwestować, żeby być pewnym, że na podstawie szacowania podejmiemy właściwą decyzję. A jeśli już będziemy pewni, to być może to jest dobry moment, żeby się zastanowić nad tym, czy to, że jesteśmy pewni, faktycznie pozwoli nam podjąć właściwą decyzję. Przepraszam, otworzę sobie tutaj coś do picia. Nasuwa mi się tutaj taka analogia do kota Schrödingera, czyli to jest taka metafora mówiąca o tym, jak bardzo musielibyśmy wpłynąć na obserw- żeby poznać dokładnie stan obserwowanego obiektu, jak bardzo musielibyśmy na niego wpłynąć, albo inaczej, że nie da się tego zrobić bez, bez wpłynięcia na niego. To ma zastosowanie pewnie bardziej w skali nano niż jakiejś innej, ale powiedzmy, że metafora jest w miarę dobra, bo chcielibyśmy się zastanowić, jak dużo czasu potrzebujemy i czego zainwestować, żeby poznać dokładną odpowiedź. No i wa- czy warto to robić ostatecznie? No więc właśnie, jeżeli e, macie to szczęście, że w wasy, waszej sytuacji projekty są realizowane na czas, czyli zgodnie z założeniami, to powiedzmy, że pierwsza zasada No Estimates mówi, to dobrze, okej, carry on, róbmy swoje, bo to działa, nie ma potrzeby, żeby cokolwiek zmieniać. Ale e, rzeczywistość mówi, że tak nie jest zawsze, albo, albo że, że właściwie nieczęsto. Jest coś takiego, co się nazywa Chaos Report. Grupa Standish Group tworzy rokrocznie taki raport, e, który się nazywa właśnie Chaos Report albo Chaos Manifesto. Internet na pewno skieruje was do, do wiarygodnego źródła, który e, mówi o tym, że no więc właśnie, oni, wrócę jeszcze, oni analizują amerykański rynek projektów informatycznych i mówią, z naszych badań wynika, że zdecydowana mniejszość projektów yy, kończy się zgodnie z czasem. Są na tyle bezczelni, że nazywają to, co się dzieje na tym rynku, jako chaos. Że bardziej spełnia teorię chaosu niż jakikolwiek model, do którego tak naprawdę bardzo dążymy i chcielibyśmy, żeby wszystko było uporządkowane. Nie będę wchodził w szczegóły tego raportu, jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to odsyłam oczywiście do, do źródła, <clears throat> ale y, jest on podstawą do tego, żeby twierdzić, że nie wszystko jest fajnie. A więc tak, jeżeli jesteśmy zmuszeni do tego, by szacować, to pewnie dlatego, że chcemy podjąć jakąś decyzję. Będę się starał tutaj też zadać sobie pytanie i być może trochę na nie odpowiedzieć. Oczywiście, że tak. Chcemy coś zaplanować. Cóż warta by była prezentacja jakiegokolwiek menedżera, która nie zawierałaby roadmapy, pięknego planu, wizji i zarysowania tego, co będziemy robić w kolejnych miesiącach, kwartałach, a może i latach.
Yy, idąc dalej, gdybyśmy rozważyli taką sytuację, że yy, została wybrana realizacja projektu A, który yy, przekroczył yy, planowany czas powiedzmy trzykrotnie, a mimo wszystko doprowadził do powstania produktu, który odbiorcę, odbiorcy pozwolił stworzyć nowy rynek i utrzymać, utrzymać mu się na rynku, uratował go być może. Czy ta decyzja była dobra? No więc yy, raczej bylibyśmy skłonni powiedzieć tak, ona była dobra, bo ona przecież odniosła właściwy skutek. Ale jest też chyba moment, żeby się zastanowić nad tym, ale halo, yy, podjęliśmy tę decyzję na podstawie złych przesłanek. Mało tego, na podstawie kardynalnego błędu. Nie doszacowaliśmy tego przedsięwzięcia tragicznie i tylko dlatego wybraliśmy go, a nie jakiś inny, bo rachunek zysków i strat wydał nam się yy, korzystny. W związku z tym przychodzi taki moment, żeby zadać pytanie, jak często wykonujemy taką analizę i odpowiadamy sobie na pytanie go, no go. Czy jest to faktycznie na samym początku i już na samym końcu przedsięwzięcia, czy być może powinniśmy zadawać sobie to pytanie bardzo często, właściwie przed każdym malutkim krokiem, przed każdą inkrementacją, przed każdym przyrostowym wykonaniem następnej funkcji dla klienta. Być może warto zadać sobie pytanie, czy faktycznie chcielibyśmy to zrobić, czy to jest wam potrzebne, czy to jest rozwiązanie waszego problemu. Estymujemy i szacujemy również dlatego, bo chcielibyśmy znać tempo. Chcielibyśmy wiedzieć, z jaką prędkością podąża zespół. Chcielibyśmy wiedzieć, jaki jest stopień zaawansowania projektu, jak wiele już zrobiliśmy. W związku z tym mierzymy tę prędkość, velocity naszego zespołu, wyrażone prawdopodobnie w story pointach. Gdybyśmy się nad tym zastanowili, to story pointy są jakąś abstrakcją czasu i wysiłku, czyli de facto kosztem. Więc chcąc mierzyć ten koszt i być może wpływać na niego na e, retrospekcjach, czy nie stajemy się najlepsi w generowaniu tego kosztu? Bo należy pamiętać, że prędkość jest wektorem, poza tym, że ma długość, ma też kierunek. Czy zastanawiamy się odpowiednio często nad tym, czy nasz wektor prędkości wskazuje w dobrym kierunku? No i w końcu estymujemy dlatego, o być może nie w końcu, estymujemy dlatego, żeby okiełznać jakieś nasze lęki i obawy. Wiemy, że jeżeli przedstawimy stos wymagań klienta albo notatki ze spotkania z nim w postaci jakiejś liczby, to będzie nam łatwiej bestię okiełznać. Jesteśmy skłonni niepewność zamienić na jakiś bufor w naszym szacowaniu. Jaki ten bufor powinien być? No prawdopodobnie zależy to od naszego widzimisię.
Estymujemy, yy, teraz już chyba w końcu, yy, dlatego że w naszych kalendarzach jest spotkanie backlog grooming, czy tam backlog refinement, jakkolwiek je nazywamy. O czym ono jest? No przecież chcemy tam wyestymować elementy w product backlogu, żeby wiedzieć, co zaplanować później. Ale czy jesteśmy pewni tego, że jeżeli dwie osoby pokażą pięć story pointów, kartę o tym samym nominale, to myślą o tym samym rozwiązaniu? I czy naprawdę zastanawiają się, czy to rozwiązanie to jest to, o które chodzi? Czy to jest rozwiązanie, które rozwiązuje problem klienta? Czy nie warto byłoby zastanowić się przede wszystkim na takim spotkaniu, yy, czy ta historia user story jest dostatecznie małe, żeby znalazło się w następnym sprincie? Czy możemy je podzielić na mniejsze yy, historie? I czy ono faktycznie odpowiada na, na zapotrzebowanie? A co na to yy, te fundamentalne źródła wiedzy na temat Scruma i, i zwinnego yy, prowadzenia projektów? Agile Manifesto i Scrum Guide i być może wiele innych. Czy one coś mówią o szacowaniu? Otóż nie znajdziemy tam ani jednej wzmianki o story pointach. Nie będziemy też y, mogli przeczytać nic o rozmiarach ciuchów. No więc o czym one są? Y, nie czuję się w... Nie jestem godny, żeby przed tym audytorium oczywiście opowiadać, co ci mądrzy ludzie tam napisali, ale według mnie jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Otóż śmiem twierdzić, zresztą e, tak naprawdę warto odwołać się do tych, do tych, e, do tych źródeł od czasu do czasu, być może nawet przesłać naszym menedżerom taki link do Agile Manifesto czy, czy Scrum Guide'a. E, liter tam jest niedużo, przeczytać to można bardzo szybko, a być może warto wracać sobie od czasu do czasu do tego i zastanawiać się, czy faktycznie robimy dobrą robotę. Śmiem twierdzić, że są tam zapisane między innymi następujące rzeczy. Otóż Scrum jest o tym, żeby dostarczać działające oprogramowanie w krótkich cyklach. Jest o tym, żeby ręka w rękę z naszym klientem słuchać jego opinii i wprowadzać zmiany. Zespół scrumowy raduje się z tego, że pozytywna zmiana trafia do, do backlogu i to niezależnie od tego, w którym, w którym momencie, w jakim, na jakim etapie zaawansowania projektu ona powstaje.
No i Scrum Guide mówi też o tym, by eksperymentować i pozwolić sobie na to, żeby samoorganizujące zespoły mogły same podjąć decyzję o tym, co sprawia, że produkty, które tworzą, są jak najlepsze, a jednocześnie minimalizować wysiłek, który temu towarzyszy, czyli minimize, y, minimize effort, maximize output. Y, tak chyba, tak chyba należałoby to zacytować po angielsku. Albo, albo maximize outcome, może lepiej. Y, wyobraźmy sobie taką sytuację zatem. Y, gdyby tak nasz product backlog składał się z elementów o podobnej wielkości, gdyby nasze cykle dostarczania oprogramowania trwały bardzo krótko, kilka dni, być może nawet jeden dzień. I gdyby e, nasza praca była na tyle przejrzysta, że nasz klient miałby wgląd w ten backlog, klient, tudzież pod, e, pod osobą product ownera, mógł faktycznie decydować o kolejności elementów na tej liście. Czy byłby zainteresowany tym, jak długo będzie trwało dostarczenie funkcji A? Śmiem twierdzić, że zdecydowanie bardziej byłby zainteresowany tym, co dostarczycie mi jutro, co zrobicie jako następne. I na kanwie tej dyskusji o tym, co warto robić i na czym faktycznie nam zależy jutro, moglibyśmy zrealizować naprawdę lepszy produkt. Więc wydaje się to trochę szalone. Oczywiście nie w każdym środowisku da się to zrobić. Tak jak panowie tutaj mówili, przejście do Scruma to jest proces, który trwa i trwa i być może czasem, czasem podejmuje się też inne decyzje i próbuje się to zrobić od razu i efekt może być różny. Niemniej jednak potwierdzone przypadki bardzo zaawansowanych zespołów scrumowych, które dążą do takiej sytuacji, żeby cykle produkcyjne możliwie skracać, żeby przejść do bardzo prostych, prostych, prostych zasad szacowania, polegających wręcz na proste, średnie, trudne, a potem z estymowania zrezygnować w ogóle, by móc dostarczyć klientowi jak najlepszą wartość i jak najszybciej, zminimalizować time to market. I na koniec chciałbym pewnie podzielić się już ostatnią myślą. Będzie długa, nie nadaje się na motto i brzmiałaby mniej więcej tak. Czy wprowadzając zmianę, innowację, nową funkcję, warto zacząć od harmonogramu, który pozwoli zrealizować coś, co wiemy, że można, co wiemy, jak zrobić? Czy powinniśmy pozwolić sobie na odrobinę fantazji i ręka w rękę z klientem, naszym kochanym użytkownikiem, Wejść na taką ścieżkę twórczego, kreatywnego rozpatrywania tego, co faktycznie jest w danej chwili najważniejsze i tworzyć produkty, o których wczoraj jeszcze być może nawet nie marzyliśmy. Dziękuję bardzo.